Hał, hał, hał! O, kogo ja widzę? Dzieci z przedszkola Niezapominajka z Wrocławia. To piękne miasto w Polsce. Bardzo lubię tam przyjeżdżać i liczyć krasnale. Wy też takiego macie, prawda? Pani Krasnalowa Niezabudka. Już niedługo przyjadę do waszego przedszkola. I mam nadzieję, że Rudolf wyzdrowieje, bo miał ostatnio straszny katar. A czy wy już upiekliście dla mnie te pyszne ciasteczka albo pierniczki? Co prawda nie powinienem ich za dużo zjadać, bo potem rośnie mi brzuch, ale ja je tak bardzo lubię i czekam na nie cały rok. A może nauczyliście się jakiejś świątecznej piosenki? Cieszę się, że w waszym przedszkolu tak dużo się dzieje, że robicie tyle wspaniałych rzeczy, że bawicie się ze swoimi kochanymi paniami. Bardzo lubię, jak biegacie na placu zabaw. Moje renifery i elfy też tak biegają po śniegu. Kochane dzieci, dostałem od was mnóstwo listów, za które bardzo dziękuję. Wszystkie już przeczytałem i mam nadzieję, że uda mi się spełnić wasze marzenia. Wiem też, że pomagacie dzieciom, które nie mają tyle szczęścia co wy i nie mogą mieszkać ze swoimi rodzicami. To bardzo pięknie z waszej strony. Co my tu mamy? O, listy od was. O, ktoś napisał bardzo ładny list do świętego Mikołaja. O, to zobaczcie, jakie ładne, z takimi kolorowymi ozdóbkami, to chyba dla mnie. Zobaczmy inny. Kochany święty Mikołaju, mam na imię Helenka. Mieszkam we Wrocławiu. Jestem trzyletnią, bardzo grzeczną dziewczynką. Bardzo chciałabym dostać lalkę ze smoczkiem. No, bardzo ładne życzenie. O, jakiś bardzo kolorowy list. Napisał go Adaś. No, nie napisał, co chciałby, ale narysował bardzo piękny globus. Chciałby go chyba dostać.
Kochane dzieci, mam do was na koniec prośbę. Bądźcie dla siebie mili i dobrzy. Dzielcie się zabawkami. Pocieszajcie się nawzajem, jak ktoś jest smutny. Ja staram się być miły przez cały rok i muszę wam powiedzieć, że bardzo to lubię. Do zobaczenia już niedługo. Hał, hał, hał!